Witam wszystkich. No cóż, jesteśmy na wakacjach. Teraz Benio dużo nie nagrywa. Dlaczego? No bo wiadomo, że ciemno się robi późno. No i co, żeby nie podpalić żadnej trawy albo coś, to nie nagrywamy, wiadomo. A żeby czekać teraz, żeby się późno zrobiło, to po 22 dopiero. Ale mamy tutaj parę gatlingów od Asaf Gorzów Fajerwerki, za co dziękuję panu Krzyśkowi za wysłanie ich. I tak, 196 strzałów Gatling taki, zobaczcie. I to jest tak. Klasy F2 Neku na 60 i 76 gram. Rok produkcji 2023 i od firmy Maxem. I koszt jednego 37,99 na As Gorzów Fajerwerki. I mamy ich dwie sztuki i każda sztuka, nie wiem czy powiedziałem, jest 196 strzałów. Chyba powiedziałem. Żeby nie było nudno, to mamy następne dwa. Tym razem 182 strzały, bo niedawno nie nagrywał. Wyszłem z sprawy, <laughs> ale mi to wybaczycie chyba. I słuchajcie, tutaj mamy Neku już 136,5 grama, klasa F2, rok produkcji 2023, koszt 45 zł, sądzę, że to niedużo. I też mamy dwie sztuki, więc będziemy się bawić. Ja zapraszam do Asa na zakupki. Teraz jeszcze nie sezon, ale zajrzyjcie, bo zawsze można coś fajnego wyczaić teraz. Tym bardziej, że w tym roku nie wiadomo co będzie. A lepiej pirotechnikę wiadomo kupować wcześniej, po trochu, po trochu i każdy będzie miał. Także my lecimy na Mierzeję, będziemy strzelać, a wy to obejrzycie. Dzięki za oglądanie i dzięki jeszcze raz Asowi za wysyłkę tych gatlingów. No 193 strzały. Lecimy z gatlingami. Z gatlingami.
No i lecimy z następnymi. Lecimy 182 tym razem. Strzały. Dziewczyny odpalają. Ło!
Śmieci sprzątamy.
Śmieci sprzątamy. Fajna zabawa. Każdy zna Gatlingi.